Cześć Konkolewski.
Cześć Kociewski.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. W słoneczny dzień w Starogardzie Gdańskim na Alei Wojska Polskiego. Mojej alei, mojej dzielnicy, naszej <laughs> znanej.
Naszej alei, znanej. Tu kiedyś był duży marsz, duży pochód na tej ulicy.
Ale ja, ja, ja tu się wychowałem.
Okej.
Słuchaj, yy, wyremontowana piękna ścieżka rowerowa, tych ścieżek rowerowych w samym mieście, w powiecie jest naprawdę sporo. Marku, od jakiegoś czasu mamy w Starogardzie elektryczne hulajnogi, które są praktycznie dostępne dla wszystkich. Czy na tego typu pojazdy wymagana jest karta rowerowa?
Te hulajnogi są niezwykle popularne. Oczywiście każda osoba, która kieruje hulajnogą elektryczną, porusza się po drodze dedykowanej dla rowerów, musi posiadać kartę rowerową, którą można zdobyć po ukończeniu dziesiątego roku życia. Więc reasumując, jeżeli ukończyłem dziesiąty rok życia do końca siedemnastego, jeżeli poruszam się po drodze publicznej, muszę posiadać pierwsze w życiu małe prawo jazdy w cudzysłowiu, jakim jest?
Karta rowerowa.
Gdyby, nie daj Boże, doszło do wypadku drogowego i w trakcie postępowania okazałoby się, że osoba kierowała bez uprawnień, to mogą wystąpić problemy z uzyskaniem odszkodowania. A więc rower, hulajnoga elektryczna, jakieś segwaye nie mogą być traktowane tylko przez pryzmat sportu, rekreacji, wypoczynku, dbania o tężyznę fizyczną, ale powinniśmy to kojarzyć z odpowiedzialnością i znajomością przepisów ruchu drogowego.
Jak karta rowerowa to?
Jak karta rowerowa to odpowiedzialność, to miasteczko ruchu drogowego i to nauka jazdy w zamkniętym terenie pod okiem mamy, taty, babci, dziadka, nauczyciela, instruktora nauki jazdy.
To Marku, zabieram Cię do Starogardzkiego Miasteczka Rowerowego, na którym już byliśmy nieraz.
Już się nie mogę doczekać.
Marku, po raz pierwszy udało nam się spokojnie wejść do tego miasteczka rowerowego i to jest też chyba pozytyw tych naszych interwencji, że zostało to miasteczko udostępnione dla wszystkich. Po drugie, w ogóle należy się cieszyć, że to miasteczko mamy w Starogardzie. Po trzecie, że myśmy też apelowali, jak trwał budżet obywatelski, aby mieszkańcy głosowali, żeby można było wyremontować to miasteczko rowerowe i ten budżet, ten pomysł wygrał.
No i tylko szkoda, że remont nie został wykonany chyba przed wakacjami, przed sezonem letnim rowerowym.
Oczywiście zajęcia powinny być organizowane nie tylko w trakcie wakacji, ale gdy rozpocznie się rok szkolny, żeby te dzieci przygotować do bezpiecznego, kulturalnego, zgodnego z prawem uczestnictwa w ruchu drogowym. Miasteczko powinno hulać. Na bezpieczeństwie nie można oszczędzać.
Mówimy o bezpieczeństwie najmłodszych.
Najmłodszych. A więc tutaj apeluję do pana prezydenta, do władz miasta, radnych, dyrekcji szkoły. Nie żałujcie pieniędzy. Inwestujcie w bezpieczeństwo najmłodszych, żeby to miasteczko ruchu drogowego wyglądało w tak jak w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, gdy wielu z nas zdawało egzamin na pierwsze w życiu prawo jazdy, jakim jest karta rowerowa.
Proszę Państwa, do zobaczenia. Mamy nadzieję, że wkrótce już na wyremontowanym obiekcie.
Daj Boże.